Guten Tag. Sobie ze mnie kpicie. Tak jak myślałem. Bierzemy po prostu tego fajniejszego. Puja! O shit. No nie! Powtórka, powtórka. Ja chcę monety sobie zebrać. Czekajcie, da się tutaj jakoś ściszyć dźwięki z gry, bo mnie biją w uszy. Wow, ale dobra, wygraliśmy to i tak, i tak. Um, simple help in the battle. O, może to być ciekawe. <clears throat> O Jezu. Jebaka? Haha, nie trafił. Ło, nie! Strzałem, żem dostał. No, no, no w penisa dostał. No nie. A idźcie się walić. Taka mapa jest do dupy. Dobra, Banzar Vacation. <clears throat> Co to? Zaraz kupę zrobię. Ło. No nie, co to? Wygląda, jakby cisnął, kurde. Ciśnij Mary, Marlena. Mm. Dajesz. Ja idź normalnie, nie można na takich mapach to normalnie pograć. Sobie wybierzemy pana Tatuszka z panem Oj, oj, ojcz, ojczylkiem, chciałam powiedzieć, ale... A, nie mam leka. No ej! No sobie głowę urwałem, no frajerstwo. <clears throat> Nabiorę grubaska. O, ho, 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 ho. O, o, ja żyję. No kuźwa, no.
No spierdzielaj. <laughs> Ale fajne. Trzeba ko- komuś obciąć nogę. No lol, zmieniam sobie charakter. Biorę tego dużego, znaczy tego, co skacze. On stroluje ninja, patrzcie. Widzicie? Widzieliście to? To było piękne. Oj, ale krew wysoko, daleko poleciała. Co to było? Co? <laughs> To było... No lol! Tylko, tylko się nie nadziej. Save me, to ty sam możesz mówić do babci. Off mordę. O, no spadnij teraz. Dobra, level trzeci. Sela. The fuck! The fuck! Co to kuźwa mać było? Teściowa pojecha, przyjechała po mnie. Ło! Patrz, jaki jestem ninja. Pff. Nie, ja, my to wygramy, to jest banalne. To jest tak banalne, że aż mi się płakać chce. Nie! Co ty odwalasz, trollu nie, niebieski? Aha! Nie. Jedziemy yy, stylem żółwia. Mm, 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 mm. Nie, to nie jest styl żółwia, to jest styl pawiana. Chujowio! Fuck off. Bierzemy sobie tego jeszcze raz. Mm. Dobra. Jak ja... Nie, my to musimy przejść. Ha. Ha! Co to? The fuck? The fuck is that? Haha. Haha. Haha! Haha! Pięknie. No nie wąchaj mu teraz tłup. Jezus Maria. Jej! Wygraliśmy, jak obiecałem. A mówiłem, a nie mówiłem, że to wygramy? Ja nie mówiłem? Haha. Demo, kill the Justin Bieber. A demo to są główne. To nie są gry, tylko gówna te dema. No i co ja mam zrobić tutaj niby?
Eee, nie ogarnia mapy. Panie Le, coś tam, coś tam. Może panów, raczej pan, pana i panią. Mm, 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 e, e, error. Może kogoś innego. Może pana skaczącego. Aha. A ja żyję. Co to? Co do jasnej anielki. Może tego. O lol, czekaj, czekaj, ja już czuję, ja czuję bluesa już. Za chwilkę. O, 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 jedziesz? Patrz, no co to za frajerstwo mi drogę zatamowało? Sanopskie. No czekaj, i my to przejdziemy. My będziemy dużo misji przechodzić. Żeby być fajnym, żeby udowodnić, że jesteśmy fajni. O, o, jedzie! Pięknie. Nie! Nie, kurde, dobra, jedziemy dalej. Mount Emant, y, coś tam, coś. That is Happy Wheels. A, nie chcę mi się. Aha. Co to ma być? Ja mam jakieś duże wąsy. Ta mapa była głup... Fuck. Czemu wyskoczyłem z żeber? No to bierzemy może e, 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 tego. Ja lubię pana Zbyszka. Panie Zbyszek! Panie! Niech mi pan tutaj nie fika sobie. O! Trzymaj się! Trzymaj się krzesła! O! Ha! The fuck? O kurde. Trzymaj się, Zbyszek, krzesła! O, chyba mi noga. Łe, ja żyję. E, lol. To jest cenzura? Ta czarna deska to jest cenzura? Mi się wbiła, nie powiem gdzie mi się wbiła. Calling sounds. O. Może tego pana. Czekaj, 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 czekaj. Ja chyba wiem, o co chodzi. Wiecie, Zbyszki? Tego. The fuck. To jest, to jest, czekaj, czekaj, ciśnij! Oj, spadaj, spadaj, spadaj. Eee, to nie było ładne. Ej, lol, ja żyję, ej, czekaj, ludzie, ja żyję. Fuck, fuck, ej, jest, jest moc, jest moc, jest moc. Jest, jest! Woo! To było świetne. Może teraz sobie tą mapkę pogramy. Pana Murzynka. Easy, normal.
Tego. Będziemy trochę oszukiwać. Damy sobie speeda. Ha, tak to się oszukuje w dzisiejszych czasach. Tą mapkę. Sebek w War. Coś tam. Nie zdążyłem to czytać. A, chyba sobie tutaj spokojnie sobie pójdziemy. O, słoneczko. Tylko żebyśmy się nie oparzyli. Dlatego lepiej to przeskoczmy. Przeskoczymy to. Co ja? Nic nie mówiłam. O, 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 jest. Nie, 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 ty tam wąchaj się. Co ty odwalasz, Zbyszek? Zbyszek! Zbyszek, spokojnie. Spokojnie, Zbysio. O, fuck, o the fuck. O, spokojnie, spokojnie, spokojnie. A, a, u, lol. E, slow down, uspokój się, spokojnie. A! Oh no. O, musimy to przeskoczyć. Tam widzę, że się dziadek próbuje wspinać. <laughs> Płascy w okno. Yeah, oh yeah! Yeah, like a Batman. Nie! Ej, idźcie, nie gram to. Wkurzyłem się. Aaaa! Jaka ziewa mać. U, u, e, e, lo, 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 lo. A la, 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 la. O, jest, och mory, ale żem poleciał. O pana, on umie latać. Tu, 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 tu. Ho, ho, patrzcie, jak ja oszukuję ładnie. Ale stukają kopytami te dzieciuchy. O co chodziło w tej mapie? Dobra. Znowu to. Ej, ja żyję! Ha, widzieliście, jak oszukałem? Teraz spinaj się. Ugh! Dajesz radę, dajesz Henio! Jestem gimnastykiem. Wypijemy sobie trochę. Lol. Albo nie, wody, haj. Się! Ale śmierdzisz.
Dobra. Aha! Się zastanawiam, po co oni dawa- dają do wyboru sobie postać, jak, jak, jak można tylko jedną daną misję prze- przejść. No to jest za wysoko, ludzie. Tego się nie, nie da przeskoczyć. Sza la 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 la. Eee, pinki pongi jest najlepszy. Ale nie, znowu ta misja. Update. Wow, jedziesz, jedziesz, Zbysio. Eee, ła. A, pomocy! Wow. E, no to chyba sobie ostatnią mapkę przyjedziemy. O Jezus Maria. Jezus się. A! Jehehehe. Nogi od ciała mi się oddzieliły, ale to nieważne. Dobra. Wipe out. Och, mordy. O, ja żyję. Czemu piszą, że mam w drugą stronę? Aha, dobra. Faktycznie muszę w drugą stronę jechać. O, moje nogi, siemanko. Czemu się zatrzymałem? Aha, bo nogi mi utknęły. A, dobra. Juuu. No chyba sobie jaja robicie. Jedziesz! A, e, lol, to trochę bolało. No to co by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Na razie. No i cześć! Buja.